Witam Państwa bardzo gorąco, kawiarenka Eli. Dzisiaj pokażę bardzo szybki, jak te wszystkie moje przepisy, przepis na błyskawiczne ciasto jogurtowo-rabarbarowe. I więc tutaj mamy cztery jajka, odrobina soli, szklanka cukru i cukier waniliowy, wymieszane wszystko razem. Mieszamy. Powinno być szybciutko, robi się ekspresem. I teraz tak, tutaj mamy trzy szklanki mąki pszennej, Szymanowska typ czterysta osiemdziesiąt, półtorej łyżeczki proszku do pieczenia i pół łyżeczki sody oczyszczonej. To wszystko jest przesiane razem, więc dajemy sobie już jedną porcję na dwa razy, żeby się fajnie wymieszało. Tak. Robi się raz, dwa. Takie ciasta są najlepsze. Tutaj mamy trzysta mililitrów jogurtu naturalnego. U mnie to jest jogurt grecki. Jest tak gęsty, że wygląda jak byłby to ser. Ale to jest naprawdę jogurt. Dajemy sobie to od razu. O tak. I mieszamy. Parę składników, parę minut i będziemy mieć fajne ciacho. I dodajemy drugą porcję mąki i dwieście pięćdziesiąt mililitrów oleju słonecznikowego. I to wszystko tylko mieszamy. Się fajnie połączy, to już jest ciasto gotowe. Ciasto pieczemy w nagrzanym piekarniku czterdzieści do czterdziestu pięciu minut. Zależy od piekarnika, każda pani swój piekarnik zna.
A żeby nasze ciasto było fajne, różowe, to damy sobie parę kropelek takiego barwnika naturalnego. Będzie wyglądać jak maliny. Pasować będzie do rabarbaru. Blaszkę mam wysmarowaną, nie wysmarowaną, przepraszam, wyłożoną papierem, pergaminem do pieczenia. Wymiary blachy to dwadzieścia na trzydzieści centymetrów. Jest troszkę gęstawe, ale to proszę się nie martwić. Będzie fajne. I to wszystko, ciasto wymieszane, takie delikatne, dajemy na naszą blachę. Wyszło takie malinowe. Rozkładamy po blaszce w miarę równo. I tutaj mam trzysta gramów mrożonego rabarbaru. Oczywiście owoce mogą być różne, takie jakie Państwo sobie życzą. Dołożymy. Ściągnę to, bo to nieładnie wygląda. Umazane. Owoce dociskamy delikatnie. I na to wszystko kładziemy kruszonkę. Tutaj jest pięćdziesiąt gramów masła, pięćdziesiąt gramów cukru i sto gramów mąki. Możemy sobie zrobić większą tą kruszonkę, takie większe kropeczki, grudki, czy mniejsze. To już zależy wszystko od Państwa.
Nagrzewamy piekarnik na sto siedemdziesiąt stopni i pieczemy, tak jak mówiłam wcześniej, około czterdzieści minut musi w piekarniku być. I tak wygląda nasze ciasto gotowe do pieca. Witam się z Państwem po przerwie. Tak wygląda nasze ciacho. Urosło przepięknie, naprawdę pachnie cudownie. I ja jeszcze tutaj zrobiłam dwie tabliczki białej czekolady, każda po dziewięćdziesiąt gramów i parę kropelek barwnika do ciast i siedem łyżek mleka. Rozprowadziłam to w rondelku na małym ogniu i polewamy teraz tym nasze ciasto. Urosło naprawdę fajne, fajne. Polecam Państwu, zróbcie sobie. Polewę możecie zrobić albo nie musicie. To wszystko zależy naprawdę od Państwa. Albo posypać pudrem, albo po prostu zostawić. Jak się komuś wydaje, że za dużo tego cukru, to zostawiamy. I ja bardzo Państwu dziękuję za moje nowe subskrypcje na kanale. Bardzo wszystkich Was pozdrawiam. Trzymajcie się cieplutko, bo niedługo zima. I myślę, że będziecie oglądać mnie ponownie. Ja się z Państwem żegnam takim słodziutkim akcentem i do zobaczenia w kolejnym moim filmiku. Dziękuję bardzo wszystkim. Bye bye!